You can this hour love my fever. Going when you know you on the floor. Love it, love it, love it, fire. When you love me, fade. Go away, you will on the faces bound. Wiesz, kiedy nagle zostajesz sama, ale tak naprawdę sama, zaczynasz od rytuałów. Wciskasz się w ramy, które dają ci poczucie bezpieczeństwa. Codzienna rutyna cię uspokaja i daje poczucie sensu. Przeszłam już przez wszystkie etapy. Kursy, lektury, gotowanie, ćwiczenia. Naprawdę nieźle radzę sobie z jogą. Ile powitań słońca już zrobiłam? Przestałam liczyć. To było jeszcze wtedy, kiedy żyliśmy w zamknięciu spowodowanym przez decyzje rządzących. Dzisiaj żyję w zamknięciu, bo tylko tak mam szansę przeżyć. Choć często, zbyt często zaczynam sobie zadawać pytanie, po co? W stanie prawdziwego zagrożenia odpuszczasz. Wszystkie siły zabiera ci próba przetrwania. Uczysz się poruszać w zamknięciu, które daje ci jeszcze ułudę bezpieczeństwa. I uczysz się selekcjonować, zaczynając od jedzenia, a kończąc na własnych emocjach. Tak, ty też musisz posegregować. Mam jeszcze instrumenty i własny głos. Nagrywam, bo znów odważyłam się go używać. Po tym, jak udało mi się zabarykadować drzwi i okna, poczułam się bezpieczniej. Tak! Podnoszenie głosu to tu i teraz bardzo ciekawa mieszanka odwagi i głupoty. Ale oszalałabym w tej ciszy. Obliczyłam, że zapasów wystarczy mi jeszcze na 2 miesiące. Ale głodu dźwięków nie zdołałabym przeżyć. Jestem szczęściarą, że mogę słuchać swoich i nie swoich piosenek. Niektóre mają teraz zupełnie nowy sens. Tak jak ta. Gdy nie ma powietrza i słońca, samotny jest sen. Musisz wytrzymać do końca i wierzyć, że uda się, uda się.
Okej.
Ciekawe, ile jeszcze wytrzyma ten sprzęt. Jak długo będzie działać zasilanie w tym budynku. Ach, kurwa. To chyba jeden z ostatnich, w których jest prąd. Pewnie mieli jakieś awaryjne akumulatory. Sprawdziłbym, ale za bardzo się boję włazić do podziemi. Macie kurwa szczęście. W każdym razie dzisiaj jeszcze udało się wszystko odpalić. No to zaczynamy.
The bullet holes inside my body, test number on my arm. The shattered state, the cooling fate of my lungs.
Dziennik kwarantanny, dzień 1280. Znów udało się przedostać. Chociaż jestem pewien, że słyszałem jakieś odgłosy dwie przecznice stąd. Nie wiedziałem jeszcze, że potrafię tak szybko zapierdalać. <laughs> No dobra, jeśli myśleliście, że przy pierwszej fali wirusa gówno wpadło do wentylatora, to od razu wam mówię, nigdy nie byliście w kiblu na stacji benzynowej pod Grodziskiem. <laughs> Bywało nawet zabawnie, bo kreatywność ludzka nie zna granic. Gwiazdki nagrywające piosenki o tym, jak zajebiście jest siedzieć w domu, nawiedzone instablogerki zarzucające sieć pomysłami na to, jak schudnąć, albo jak się ubrać na fascynującą podróż z kuchni do salonu, kochani. No tak. Promocje na żarcie na wynos. Nawet ten szajs udający kawę zwany cappuccino na sojowym można było zamówić pod same drzwi. Tak łatwo daliśmy sobie odebrać wolność. I patrzyliśmy z coraz większym obrzydzeniem, jak politycy skaczą sobie do pysków w walce o resztki, które jeszcze zostały na stole. Ten teatrzyk nas zajmował, bo niemal wszyscy baliśmy się o swoje kredyty, leasingi, miejsca pracy w open space'ach. Strach. Kompletnie nie wiedzieliśmy, czym jest strach. Gdy bawiły nas żarciki, że teraz najstraszniejsze, co można powiedzieć w banku, to dawać kasę albo zdejmę maskę. Kurwa, jakie to śmieszne.
Cóż, niektórym nie wystarczała prosta instrukcja: myj łapska i nie bierz do nich niczego, czego nie wpakowałbyś do gęby. Proste? Nie bardzo. W połowie lutego 2020 poza Chinami było jakieś 450 zakażeń. Miesiąc później 70 tysięcy. Dlaczego tak dokładnie to pamiętam? Bo mediom też odwaliło, a byłem ich częścią. W codziennych dziennikach trwała wyliczanka ilości zakażonych i zmarłych. Jakby ludzie przestali chorować na inne choroby i umierać z innych powodów. Co powodowaliśmy? Niepokoje w domach, panikę na giełdach, masakrę w szpitalach i coraz silniejszy strach. Mówiłem już, że jeszcze nie wiedzieliśmy, czym jest prawdziwy strach, prawda? Kwarantanna. Emma Gina Damalfi. Dawid Daniel Kondraciuk. Scenariusz Joe Kasander. Dźwięk i sound design Kamil Sołdacki. Muzyka Gina Damalfi. Reżyseria Max Dębiński. W powieści wykorzystano fragmenty utworów z serwisu Artlist. Produkcja Media Collective.